Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry. Jeszcze raz.
Będziecie mieli pierwsi?
Przedstawiam Wam nowego pierwszego trenera zespołu, Daniela Myśliwca. Z nim do sztabu dołączy Karol Zniszczoł, szukam wzrokiem. Jest obok. Witam panowie.
Ciężko przegapić.
Tak, witam bardzo serdecznie, bardzo się cieszę. Panowie, życzę Wam owocnej pracy, dobrej pracy dla Widzewa, bo ten klub zasługuje na to, żeby grać o jak najwyższe cele, ambicje wszystkich znamy, chcemy sięgnąć po więcej, także Was proszę o to, co zawsze robicie doskonale, o pełne zaangażowanie i wsparcie sztabu. Pozostałe osoby, które będą tworzyć ten sztab, doskonale znacie, więc przedstawiać nie muszę, także oddaję Was we właściwe ręce, trenerze.
Normalnie, czyli zróbmy kółko. Nie dlatego, że będziemy łapać się za ręce i tańczyć, tylko dlatego, że ja chciałbym widzieć każdego z Was, a nie za plecami. Not in the back. Always together. We see the our best things. Our best things are here. Bad things are here. I don't care about this. If I stand right here, like me, it's bad. Czyli ja chcę widzieć wasze dobre rzeczy. Podoba mi się to, co robicie i na tym się będziemy skupiać. From the beginning, from the rondos, I will show you what we want from each other. Czyli reakcja po stracie. Immediately recollect the ball. From the rondos. Od razu od dziadków. Później przejdziemy na uderzenie, gdzie za każdym razem, jeżeli podajesz sprzęt, to dajesz opcję do przodu. Nie uciekamy, idziemy do przodu. Pytania? Questions? Preguntas? Zaczynamy.
Jedno okrążenie, panowie, dawaj, Leci, lecimy. Let's go!
Zawsze jak gadałem, dostawałem brawa, ale...
Ręce, bramkarz. Nie usztywniamy się. Dawaj, Antoś.
Powiem wam, że zaskoczyliście mnie tym rozwiązaniem.
Ręce, nogi. Ściągaj, ściągaj, ściągaj. Gentle and scato. This is not horses. Like this.
Every single pass should be inside. Jak wybije, to znaczy, że piłkę ma przeciwnik i wrzuca out. Czyli dalej biegamy. Odbieramy piłkę, nie wybijamy. Dobra, pany, za dużo gadania, za mało roboty. Lecimy. Play! Graj! Chyba że się poczuwasz. Graj, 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 graj! Walcz do końca!
Chodź! Siad!
Graj, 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 graj!
Bartek żyje!
Graj, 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 graj!
Ręka! To jest stara zasada. Patrz. I to tak się musiało skończyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, moja.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Szybciej, szybciej, wcześniej, wcześniej była przestrzeń, pany, tam jest trzecie uderzenie, od razu atak.
Primas!
Ernie, Ernie!
Dawaj, dawaj, Gasu, zupełnie jego pozycję w polu karnym, dawaj! Bramkę
Dobrze, dobrze, dobrze!
Jestem!
Brawo! Brawo! Do końca!
No offside. Okay? Questions, pytania? Jaki jest cel? Wygrać. Proste. Wygrajcie.
Jedna minuta. Blisko siebie!
Anna, Anna!
Time, Louis, time! Brawo! Dawaj, łap! Gol bonus! Skoczył! No, back, back, back!
Jest, jest, to no. Tak, go!
Reakcja, reakcja, przód, reakcja, przód! Jeżeli ty się poświęcisz i pójdziesz pierwszy, za twoimi plecami pójdzie wsteka. Obrońca jest margines. Czyli ja was proszę o zaufanie. Jeżeli będziecie coś robić, to później zrozumiecie, że to wam może pomóc, bo wtedy będziecie decydować sami. Dlatego czasami jeden kontakt. This is the reason why I sometimes tell you one touch. Because then you think faster. Okay? Ale nie lubię gadać. Z mojego punktu widzenia dobry trening, brawo dla drużyny.